Witam wszystkie dziewczęta na tym kanale. Oczywiście, że jakiś chłopak to ogląda, no to zapraszam. Dałam okienko na Instagramie, żebyście zadawały takie pytania na taki typowy girl talk. Chciałam nagrać takie coś, pogadać się po prostu z wami, bo za tym najbardziej tęsknię, za gadaniem przed kamerą do was, za kontaktem z wami, za interakcją. Będzie kilka pytań, też nie za dużo, żeby ten film nie trwał nie wiadomo ile. Najwyżej zrobię drugą część, jeżeli będziecie chciały. Będę leciała losowo po pytaniach, więc zaczynamy. Pierwsze pytanie. Co zrobić, jak podoba mi się chłopak, ale boję się zrobić pierwszego kroku? To jest pytanie, z którym pewnie zmaga się wiele dziewczyn. Podejrzewam, że też w takim młodszym wieku, bo pamiętam sama siebie, jak wstydziłam się robić pierwszy krok. Ja w ogóle nie robiłam, ja w ogóle nigdy nie pisałam pierwsza, nigdy nie robiłam pierwszego kroku. I czy to było dobre z perspektywy czasu? Nie. Dlatego, że pamiętajcie o tym, że życie jest jedno i po co mamy się przejmować czyimś odrzuceniem? Pamiętajcie o tym, że nie jesteśmy też dla wszystkich, nie musimy każdemu zaimponować, nie każdy musi nas lubić i to jest też w życiu piękne, że ludzie się dobierają pod względem swoich charakterów, e, swoich pasji, wartości, tego co wyznają i tak dalej. I nie każdy lubi się z każdym. Więc jeśli podoba Ci się chłopak, ale boisz się odrzucenia, boisz się, że Ty mu się nie podobasz, to jeżeli nie zrobisz tego pierwszego kroku tak naprawdę, to będziesz się zastanawiała cały czas, po prostu to będzie twoim centrum zainteresowania, tylko tym się będziesz martwiła i to ci będzie po prostu zabierało całą głowę, więc tego nie chcemy. Robiąc pierwszy krok, dowiesz się, czy mu się podobasz, czy mu się nie podobasz. Jeśli cię odrzuci, to pamiętaj, jego strata, ty nic nie tracisz, zyskujesz tylko swoją świadomość i po prostu idź dalej. Na pewno znajdzie się ktoś, komu ty się będziesz podobała. Kolejne pytanie. Czy masz jakieś cele w swoim życiu? Oczywiście, że mam cele. Mam cele, o których nie mówię nikomu, bo nie chcę ich zapeszać. Mam duże cele, mam małe cele i wiem, że je spełnię. Z takim nastawieniem idę przez życie, że spełnię to, co chcę i wtedy po prostu to spełniam, bo znajdują się okoliczności, na które ja zwracam uwagę, bo po prostu jeżeli wiecie, czego chcecie w głębi duszy, przytrafiają się różne okoliczności, różne zdarzenia, wydarzenia, na które wy bardziej zwracacie uwagę, bo macie określony cel, wiecie, co dokładnie chcecie osiągnąć i to Wam w tym pomaga. Mam takie cele e, związane z karierą, z osiągnięciami, podróżami, mam cele też takie bardziej życiowe, e, rodzinne, miłosne i tak dalej. I moim zdaniem nasze cele w życiu nie muszą być nie wiadomo jak wygórowane, jeżeli tak to można nazwać, bo celem w życiu też jest e, taka codzienna rzecz, coś, co chcemy osiągnąć, coś takiego naturalnego, nietrudnego w zdobyciu. Moim celem takim rodzinnym, bardziej miłosnym jest na przykład to, żeby w przyszłości, teraz o tym kompletnie nie myślę, ale w przyszłości założyć szczęśliwą rodzinę. To jest moje marzenie, żeby po prostu mieć taką swoją rodzinkę. Chciałabym mieć w przyszłości dzieci, ale to w dalekiej przyszłości. Ale też chciałabym osiągnąć dużo w życiu. Chciałabym też się skupić na przykład bardziej na modzie i w tym kierunku trochę iść względem moich pasji. Jeżeli chodzi typowo o karierę, to nie mam takiego typowego zawodu, który chciałabym wykonywać, ale mniej więcej wiem, co mi sprawia przyjemność i na pewno nie chciałabym w życiu pracy, do której muszę się zmuszać, żeby wstać. Moim celem podróżniczym też na przykład jest zwiedzanie Stanów, bo ja kocham Stany.
Byłam już parę razy w Stanach, ale chciałabym bardzo zwiedzić na przykład L A, Nowy Jork i tak dalej. Chciałabym też zwiedzić wszystkie regiony we Włoszech i moim celem jest też, żeby być taką charyzmatyczną osobą, żeby to w sobie pielęgnować, bo uważam, że z natury taka jestem, ale czasami się gubię i czasami łapię się na swoim takim wewnętrznym pesymizmie, który próbuję zwalczać i chciałabym po prostu, żeby ludzie też czuli się wokół mnie dobrze. Jak odnaleźć siebie, być pewną siebie? Ja nie zawsze byłam pewna siebie, na przykład w liceum, pierwszej klasie, w gimnazjum i tak dalej. Ja nie zawsze byłam taka pewna siebie. Wstydziłam się na przykład tego, co robię, zanim zaczęłam nagrywać na YouTubie, po prostu działać w internecie, to wstydziłam się, bałam się odbioru ludzi. Ale jak tak naprawdę odnaleźć siebie? Wydaje mi się, że odnalezienie całkiem siebie i tego, co chcesz robić, nie jest też łatwe. Ja w stu procentach też nie mogę powiedzieć, że całkowicie odnalazłam siebie, cały czas jakby odkrywam siebie, cały czas odkrywam rzeczy, które mi się podobają, rzeczy, w których mogę się realizować, co lubię, czego nagle nie lubię, więc to, to mi się wydaje, że robimy przez tak naprawdę całe życie, ale osiągnięcie pewności siebie nie jest takie trudne, jakby się wydawało. Wystarczy po prostu skupić się na sobie. Na pewno pomaga w tym wyeliminowanie osób, które zaniżają twoją wartość, które zabierają ci energię, które nie pozwalają ci w realizowaniu siebie, bo moim zdaniem otoczenie mimo wszystko jest bardzo ważne. To, kim się otaczamy, albo nas inspiruje, albo nas ciągnie w dół, więc dlatego to jest takie ważne, żeby dbać o dobre znajomości, o ludzi, którzy nas ciągną w górę. Poprzez skupienie się na sobie rozumiem też to, że szukamy na przykład rzeczy, które nas interesują, szukamy takich jakichś małych pasji i zajmujemy sobie czas, przez to nie potrzebujemy tak e, cały czas spotykać się z kimś, bo ja kiedyś miałam coś takiego, że e, właśnie chyba w gimnazjum czy w liceum, że nie umiałam siedzieć sama ze sobą. Po prostu jak ja miałam siedzieć sama w pokoju, to nie wiedziałam, co robić. Nudziło mi się, nie wiedziałam, co ze sobą mam zrobić. Potrzebowałam ciągle czyjegoś towarzystwa, a to nie jest dobre, bo uważam, że wychodzenie do ludzi, przebywanie z ludźmi jest super i jest jak najbardziej okej, ale ja na przykład też potrzebuję takiej swojej przestrzeni osobistej i nie odzywać się na przykład przez chwilę do kogoś. Polecam też journaling, czyli zapisywanie swoich myśli, dokumentowanie tego, jak się w określonym czasie czujemy. Dzięki temu to możemy zauważyć właśnie pewne rzeczy, których może w głowie do końca nie umiemy przeanalizować. I też polecam manifestację, czyli albo pisanie. Manifestacja to może być pisanie, mówienie sobie w głowie, otaczanie się muzyką, która nas do tego inspiruje, wizualizacja i tak dalej. I najbardziej sprawdza się manifestacja jako wizualizacja i zapisywanie w zeszycie. Pewnie już to wiecie, bo to jest dosyć teraz modne, ale piszecie w zeszycie w czasie teraźniejszym to, co chcecie osiągnąć, czyli na przykład załóżmy, że chcecie być modelką. Jestem modelką, ciągle przytrafiają mi się jakieś sesje zdjęciowe, ludzie mnie uwielbiają, kocham to, jak wyglądam, napisała do mnie agencja i po prostu piszecie to, jakby to już było i przede wszystkim staracie się czuć te emocje, ale oprócz tego, że to zapisujecie, musicie też robić rzeczy, które was do tego przybliżają i idźcie przez życie z myślą, że tak naprawdę i tak wszyscy umrzemy, chociaż to drastycznie brzmi, to to jest po prostu prawda, tego nie da się uniknąć, każdy z nas w końcu umrze i kto będzie pamiętał o czymś, co głupim zrobiliście, albo czymś, co was kiedyś zażenowało i tak dalej. Kto to będzie pamiętał? Nikt. To Nie ma znaczenia tak naprawdę, patrząc dalekosiężnie, więc po prostu jeżeli chcesz coś robić, jeżeli chcesz zmienić swój styl, chcesz nagrywać właśnie, chcesz robić coś w internecie, jakąś pasję, której się wstydzisz, boisz się odbiorów swoich rówieśników, rodziców i tak dalej, to nie ma sensu, bo, bo całe życie po prostu będziesz zła, zły na to, że czegoś nie robisz i po co czegoś kiedyś żałować, więc pamiętaj też o tym, że każdy jest piękny. Przede wszystkim trzeba zaakceptować siebie takim, jakim się jest, zaakceptować i pokochać swoje wady, nie porównywać się do innych, bo to nie ma sensu, każdy jest wyjątkowy. A jeżeli chcesz coś zmienić w swoim wyglądzie, to to po prostu zrób. Jeżeli uważasz, że przez to poczujesz się lepiej, to zrób to dla siebie, ale nie dlatego, żeby przypodobać się komuś i tak dalej. Wracam po krótkiej przerwie, bo jadłam obiad. I lecimy dalej. Nie pamiętam już, co mówiłam, ale mam strasznie dużo pytań o właśnie mm, pokochanie siebie, o akceptację siebie, jak bardziej polubić siebie, jak się odnaleźć. Te pytania się cały czas powtarzają, więc staram się coś jeszcze dopowiedzieć na ten temat. Jeśli właśnie chcesz odnaleźć siebie, pokochać siebie, to może pokombinuj też swoim wyglądem. Zmień fryzurę, zmień styl ubierania, zacznij się na przykład malować w taki sposób, jak zawsze chciałaś. Ja uwielbiam to robić i dla mnie to jest taka właśnie rozrywka, po prostu nie ukrywając, ja na przykład tak mam, że czuję się lepiej, jeśli wyglądam lepiej. Wydaje mi się, że każda dziewczyna tak ma. Jeżeli czuje się zadbana, czuje się właśnie kochana przez samą siebie, to po prostu automatycznie człowiek czuje się lepiej. Miałam też pytanie o to właśnie, jak zaakceptować własne ciało. Przede wszystkim nie porównywać się do... Każdy ma inne ciało, każde ciało jest piękne, każda figura jest piękna. Nie ma ciała idealnego, każdy ma jakieś wady i wszystkie wady są piękne i trzeba je kochać i akceptować. Nie ma w ogóle takiego czegoś jak wzór idealnej sylwetki. Każda sylwetka jest piękna i nigdy nie będziemy wyglądać tak jak ktoś inny. Nikt nie jest taki sam. Każdy jest inny, nawet jeżeli osoby są bardzo, bardzo podobne, to i tak są inne. Przede wszystkim, jeżeli chcecie dążyć do swojej wymarzonej sylwetki, to właśnie porównujcie siebie do siebie, czyli na przykład siebie sprzed miesiąca, siebie sprzed dwóch miesięcy, jak widzicie progres i tak dalej, ale nigdy nie porównujcie siebie do kogoś innego. Jedyną osobą, do której możecie się porównywać, to jesteście wy z przeszłości, pamiętajcie.
Oh my God! Wow!
W ogóle mam taki głos dziwny, bo jestem przeziębiona i mam zatkany nos, więc przepraszam za to, pomaluję sobie usta, żeby się tutaj troszeczkę lepiej prezentować, co nie? Mam takie pytanie od dziewczyny, która chciałaby zobaczyć moje porady makijażowe. Moje porady makijażowe to jest przede wszystkim tak, przed makijażem. Ważna jest pielęgnacja cery i to, żeby cera była nawilżona. Ja na przykład bardziej lubię taki mokry efekt, mokre wykończenie, naturalne, więc podstawą po prostu podstaw to jest nawilżenie skóry przed nałożeniem jakiegokolwiek makijażu. W ogóle właśnie ostatnio lubię kosmetyki w płynie. Ja Wam tutaj pokażę. Moim ulubieńcem ostatnio, jeżeli chodzi o rozświetlacz, to jest ten z Lovely. On był chyba wiralowy trochę na TikToku. Na przykład teraz go mam.
Nie wiem, czy to widać w kamerze, ale moja cera tak się ładnie błyszczy. Jeżeli chodzi o kosmetyki w płynie, to ostatnio skończył mi się róż i nie miałam w ogóle różu, ale odkryłam ten patent na róż, czyli czerwona pomadka, najlepiej taka właśnie płynna bardziej, w sensie po prostu taka kremowa, żeby się fajnie rozcierała. I do tego używam jakiegoś po prostu zwykłego serum, ja akurat mam to z Ziai. Mieszam pomadkę z tym serum i wklepuję sobie to palcem w twarz. Dzięki temu właśnie uzyskuję taki efekt takiego różu po prostu promiennej twarzy. Idealne to jest, ale nagrałam o tym tutorial na TikToku, więc zostawię link do tego w opisie, jeżeli chcecie zobaczyć, jak to dokładnie robię. Ale to jest po prostu mój taki ostatnio must have, jeżeli chodzi o makijaż i totalne odkrycie. Ja też lubię przed nałożeniem tuszu używać odżywki do rzęs z Eveline, to jest moja ulubiona odżywka. Czy zauważyłam po niej jakiś porost rzęs? Nie. Ja w ogóle mam z natury też długie rzęsy, ale po prostu wtedy fajnie się ten tusz nakłada i po prostu te rzęsy są... Bardzo lubię właśnie ten tusz Maybelline Sky High, dobrze znany i pewnie to też jest dobrze znany Eveline Big Volume. No i bardzo lubię też ostatnio używać właśnie konturówek przed nałożeniem pomadki. Lepiej to po prostu się razem prezentuje. Jak zmotywować się do nauki? Próbuję, ale nie mogę. <laughs> Znam to i to jest bardzo trudne. Ale wiecie, co odkryłam ostatnio, co mi bardzo pomogło w nauce do sesji? Bardzo zachęcało mnie to, jeżeli tworzyłam sobie sama nagrodę za swoją ciężką pracę, za swoją naukę, bo tak to ciężko się jest zmotywować. Ja nie ukrywam, że ja jak się uczę, to po prostu co pięć minut wchodzę na telefon i sprawdzam, czy coś nowego się stało na Instagramie albo TikToku. Oczywiście jest to totalnie zbędne do mojego życia. W tym momencie powinnam się uczyć, ale tego nie robię. I zmotywowało mnie to, żeby po prostu się wynagradzać w taki sposób, że na przykład umawiałam się z kimś, kogo bardzo lubię i ekscytuję się na przykład na spotkanie z tą osobą i wiedziałam, że do tego konkretnego czasu, czyli na przykład załóżmy, że uczę się we wtorek, spotkanie mam w czwartek yy, i ktoś do mnie na przykład przyjeżdża i wiem, że będę miała cały dzień zawalony, już nie będę mogła się uczyć, więc muszę zrobić to wcześniej i te dwa dni poświęcam w stu procentach na naukę i wtedy jestem w czwartek z siebie dumna, że po prostu zrobiłam to, co miałam zrobić i teraz mam czas dla siebie. Dalej mam coś, co mi się bardzo podoba. Taka dziewczyna napisała: Girls don't need any man to be happy. I to jest sto procent prawdy. Dlaczego miałabyś potrzebować jakiegoś chłopaka, żeby być szczęśliwa? No zastanów się nad tym, po co? Czemu? Moim zdaniem chłopak, jeżeli chodzi o relacje, to nie powinien być ci potrzebny do życia, tylko powinien być takim twoim po prostu bardziej dodatkiem do życia, czyli to, że ty sama jesteś w stu procentach spełniona, sama jesteś ze sobą szczęśliwa, kochasz siebie, spełniasz się, robisz co chcesz i dlatego wchodzisz w relację, bo ktoś ci się spodobał, jakieś określone cechy, że wywołuje to, że jesteś nawet jeszcze bardziej szczęśliwa, że się uśmiechasz i tak dalej, ale nie to, że potrzebujesz tej osoby, bo bez niej sobie nie poradzisz. Nie, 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 takiego czegoś dziewczyny nie chcemy.
I jeżeli tak się czujesz, że potrzebujesz kogoś, to moją radą jest to, żebyś jeszcze może nie wchodziła na siłę w jakąkolwiek relację, bo ważne jest to, aby pracować nad sobą i ze sobą czuć się dobrze. Wtedy też związek się uda, bo jeżeli my nie czujemy się sami ze sobą dobrze, my nie kochamy siebie, to jak mamy pokochać całkiem w stu procentach drugą osobę, jeżeli sami w stu procentach siebie nie kochamy? Totalnie nie potrzebujemy nikogo, ani mężczyzny, ani żadnej kobiety, żeby być szczęśliwym. Bycie szczęśliwym to jest taka dosyć wewnętrzna sprawa i sami powinniśmy sobie to wypracować, nikt za nas tego nie zrobi. Jak zapuścić rzęsy? Na to pytanie nie za bardzo <laughs> wiem, jak odpowiedzieć, dlatego że ja mam swoje rzęsy naturalnie długie i zawsze każdy mi się pyta, co używam do rzęs, czy używam jakiejś odżywki, czy jakoś zapuszczam rzęsy. Jedyne co, to mam takiego trika, żeby rzęsy były dłuższe przy malowaniu z tą odżywką, ale żadnego porostu czy gęstości nie zauważyłam, bo takie same miałam po prostu wcześniej, nawet jak nie używałam tej odżywki. Kolejne pytanie, jak znaleźć znajomych? I to jest bardzo fajne pytanie. Na pewno nie możecie szukać kogoś na siłę, na siłę się przypodobać, udawać kogoś innego, żeby zdobyć znajomych. To totalnie wykluczamy. Jak zyskać znajomych, jak przyciągać ludzi do siebie? E, moim zdaniem jest to kwestia właśnie takiego osobistego uroku. Ta książka właśnie o tym mówi, czyli przede wszystkim e, powinniśmy być w stu procentach sobą, w stu procentach autentyczni, bo wtedy nie potrzebujemy aprobaty kogoś innego, po prostu sami to czujemy, że jesteśmy wartościowi, nie potrzebujemy właśnie tego, żeby ktoś nam mówił, że jesteśmy wartościowi. I ludzie to zauważają. Takie rzeczy po prostu widać, czy ktoś jest pewny siebie, czy nie, czy ktoś siebie lubi, czy nie. I tego nie da się ukryć moim zdaniem. Można dobrze kłamać, można udawać, ale jednak taka energia, która od nas płynie, to jest coś, czego po prostu nikt nam nie zabierze. Wydaje mi się, że właśnie przyciągamy też ludzi swoją energią, swoim pozytywnym nastawieniem, tym, że ludzie czują się wokół nas dobrze, czyli na przykład starajcie się być dobrymi słuchaczami. Czyli jeżeli ktoś ma jakiś problem, chce się wygadać, słuchajcie tej osoby, nie wtrącajcie się w jej zdanie. To jest moim zdaniem bardzo ważne i to jest podstawa dobrych relacji. Jeżeli ktoś się wypowiada, dajcie mu tę swobodę, niech się wypowie. Możecie też randomowo komplementować ludzi. Jeżeli człowiek czuje od ciebie pozytywną energię, czuje się dowartościowany, czuje się ważny dla ciebie i czuje, że jesteś warty jego uwagi i jesteś wartościową osobą, aby zatrzymać ją w życiu, to po prostu cię polubi i w taki sposób zdobędziesz prawdziwe znajomości. Przede wszystkim na pewno nie można być egoistycznym. Kolejne pytanie. Temat toksycznych przyjaciół. Toksyczni ludzie są bardzo ciężcy. Ja sama spotkałam się z takimi znajomościami, może nie było ich jakoś wiele, ale jednak były. Po prostu trzymamy się z dala od takich ludzi. Jak poznać w ogóle, że ktoś jest toksyczny? Z swojego doświadczenia mogę powiedzieć, że ten ktoś po prostu wysysa z nas energię. Wchodzi nam za bardzo w głowę. Po prostu przy tej osobie czujemy taki spadek energii, a nie wręcz właśnie motywację i inspirację. Wyczerpuje nas, jest to taki wampir energetyczny, ciągle jest na przykład jakiś problem, coś jest nie tak Nie czujemy się docenieni przez tą osobę i tak dalej. W taki sposób łatwo jest poznać toksyczną osobę. Takie znajomości w ogóle są niewarte jej uwagi, bo jeżeli ktoś jest toksyczny, no to po co wam jest w życiu? Tak naprawdę nic dobrego nie wprowadza. I nie liczy się ilość, a jakość, pamiętajcie. Jeżeli ja widzę, że ktoś nie ma na mnie dobrego wpływu i łapie się na tym, że czuję się taka właśnie osaczona, żadnych skrupułów, nie mam wyrzutów sumienia, bo wiem, że ta osoba po prostu nie wpływa dobrze na mnie. Nie każdy jest dla każdego. I co jest jeszcze ważne, nie zawsze musimy zadowalać innych, tylko czasami musimy patrzeć też na siebie. Czasami to jest okej, że kogoś zawiedziemy. Wiecie, o co chodzi? Jeżeli ktoś jest toksyczny i chcemy z nim zerwać przyjaźń, czy znajomość, po prostu związek, cokolwiek i ta osoba nam mówi, że zawiodła się na nas i tak dalej, to okej, no to dobra, to zawiodłaś się, ale, ale no i co dalej? Po prostu nie czujemy się z tą osobą okej, więc na siłę z nią nie będziemy. Moim zdaniem takich ludzi po prostu odsuwać ze swojego życia i nie ma żadnego powodu, aby ich trzymać. Ostatnio jestem zakochana w piercingu, co o tym sądzisz? Ja uważam, że piercing jest super. Ja sama bardzo lubię, akurat ja mam kolczyki tylko na uszach, ale wiem, że dziewczyny sobie robią, wiecie, też tutaj i gdziekolwiek. Dla mnie kto co lubi, ten robi. Ja jestem otwarta, nie mam nic do tego, że ktoś ma więcej kolczyków, mniej kolczyków, tatuaże i tak dalej. To wszystko jest dla mnie normalne. Ja na przykład właśnie, tak jak mówię, uwielbiam kolczyki. Mam tutaj na jednym uchu cztery kolczyki. Tutaj mam właśnie helixa i tutaj trzy. I tutaj mam tylko jednego i właśnie na tym uchu chcę sobie zrobić wyżej jeszcze dziurkę i koncza tutaj. Więc jeżeli jesteś zajarana piercingiem, to też zależy od wieku, bo niektóre takie młodsze dziewczynki, jeżeli chcą jakiś piercing i tak dalej, no to to już jest raczej taka konsultacja z rodzicami, nie każdy rodzic wyraża zdanie, a wiem, że wiele salonów też potrzebuje na przykład zgody, jeżeli nie jesteście pełnoletni, ale moim zdaniem if you like it, then do it. Co zrobić, aby wstawać rano wcześniej i robić rutyny that girl? Jeżeli chodzi o that girl, nie ma osoby idealnej, ta that girl też może mieć, wiecie, swoje upadki, gorsze momenty, bo tak jest skonstruowane nasze życie, każdy ma lepsze i gorsze chwile. Dzięki tym gorszym chwilom bardziej doceniamy też te lepsze chwile. Ale co zrobić, aby wstawać rano i właśnie utrzymywać taką rutynę? To moim zdaniem, ja jeżeli jestem podekscytowana czymś, robię coś, co lubię, na przykład spełniam się w tym, to aż ciężko mi iść spać i chcę już wstać rano. Po prostu chcę już wstać rano i zacząć znowu to robić. Więc jeżeli macie jakąś swoją pasję, macie coś, co lubicie, to po prostu róbcie to, aby mieć po co wstawać kolejnego dnia. Dla mnie to jest na przykład właśnie nagrywanie, ostatnio lubię nagrywać właśnie reelsy modowe albo nie wiem, czasami TikToki, mam różne fazy, ale ogólnie raczej takie działanie w social mediach to jest coś, co mnie tak napędza i jestem bardziej przez to kreatywna, bo rozwijam swoją taką wewnętrzną kreatywność. Na pewno trzeba przyzwyczaić też swój organizm do tego, że idziemy spać wcześniej, że wstajemy wcześniej i po prostu tak to utrzymywać. Potem po jakimś czasie to już będzie naturalne. Wasz organizm będzie sam się Budził o określonej godzinie. Każdy ma też inny zegar biologiczny, więc niektórzy wysypiają się, jak wstaną o szóstej, a niektórzy totalnie nie, jak wstaną o ósmej. Dla mnie na przykład godzina siódma jest taka fajna pośrodku, szósta jest za wcześnie, ósma jest też fajnie, ale czasami potrzebuję wstać wcześniej, to siódma to jest taka idealna godzina, jeśli idę spać przed, przed północą. Ja lubię na przykład też wstawać wcześniej po to, żeby mieć czas dla siebie i wiecie, mam czas na to, żeby poczytać sobie na spokojnie książkę. Moim zdaniem książka to jest super rozwiązanie, bo nie sięgamy od razu po telefon, nie patrzymy, wiecie, w niebieskie światło, w ekran, tylko patrzymy po prostu na papier. Ja jak wstanę wcześniej i zrobię więcej rzeczy do na przykład popołudnia, to, to jestem tak spełniona potem wieczorem i mogę sobie oglądać cały wieczór na przykład seriale, bo wiem, że zrobiłam robotę. Dobra, to już moje drogie tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że poprawiłam wam jakąś humor, że może odpowiedziałam na pytania, które was nurtowały, że czymś zainspirowałam i tak dalej. A jeżeli chcecie drugą część, to chętnie zrobię, bo lubię gadać z wami po prostu. I jak macie pomysły na jakieś inne pytania, możecie mi śmiało je podsyłać, na przykład na D M w Instagramie. Tutaj zostawię swojego Instagrama. Możecie wpadać też na mojego TikToka. Widzimy się w kolejnym filmiku. Jak macie jakieś fajne pomysły, chcecie może jakieś tematy, jakieś po prostu filmy, żebym nagrała, to możecie pisać właśnie w D M na Instagramie, ja sobie wszystko wtedy zapisuję i tam mam w jednym miejscu. Widzimy się w kolejnym filmiku. Ściskam Was mocno i życzę miłego dnia, wieczoru, ranka, kiedykolwiek to oglądacie. Bye!